Brak na rynku jest oczywiście regulacji, bo ciągle mówimy o ustawie o ochronie praw lokatorów i ta ustawa jest bardzo stara. My pracujemy nad tym, żeby ją zmienić, żeby de facto na równi traktować właściciela i najemcę. Po to też powstało Stowarzyszenie Mieszkanicznik, żeby i najemcy czuli się z nami dobrze, i wynajmujący wiedzieli, co mają i jakie obowiązki i prawa na tym rynku. Więc brakuje jeszcze tej zmiany ustawy o ochronie praw lokatorów. Jak będziemy to mieli, to będziemy zadowoleni. Interesy właścicieli na pewno nie są chronione należycie, bo jednak Ta, nie ma tego balansu zachowanego pomiędzy interesem najemców a właścicieli. Właśnie o to walczymy, po to powstało stowarzyszenie. A natomiast osoby, które są u nas zrzeszone, jesteśmy w stanie zadbać o swoje interesy i nawet to prawo, które jest kulawe, jesteśmy w stanie naszymi takimi złotymi zasadami, mamy pięć takich złotych zasad, którymi się jakby otaczamy, że ułomne prawo o ochronie praw lokatorów do końca nam aż tak bardzo nie przeszkadza. Rynek nieruchomości ostatnio miał kilka perturbacji, takie dwie większe to był właśnie COVID, pandemia, jak również wojna na Ukrainie, co spowodowało troszeczkę takie przeszeregowanie tego, tego biznesu. Chodziło o najem krótkoterminowy albo ewentualnie o taki boom na, na najem, jeżeli mieliśmy do czynienia z osobami z Ukrainy. Natomiast obecnie rynek tak naprawdę się troszeczkę uspokoił. Oczywiście cały czas jest rynek najemcy. My jako stowarzyszenie dbamy i o jedną, i o drugą stronę rynku. Natomiast widać, że ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty raczej będzie takim bardziej spokojniejszym rokiem. Nie będziemy mieli tego kredytu, który gdzieś tam by zboostował bardzo mocno wzrosty cen nieruchomości, które do tej pory mieliśmy bardzo ogromne te ostatnie dwa lata. Niestety takie rzeczy nie powinny się dziać na rynku, gdzie mamy wzrosty bardzo duże, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości. Wtedy nie stać ludzi również na kupienie nieruchomości, mniej wtedy stać również na wynajmowanie tak naprawdę, bo z wzrostem cen nieruchomości idą również wzrosty cen najmu. Natomiast myślimy, że ten rok będzie bardziej spokojniejszy i dla najemców, i dla wynajmujących tak naprawdę. Ceny najmu na pewno się ustabilizowały od mniej więcej połowy tamtego roku i myślę, że teraz też będą bardziej stabilne. Natomiast obawiam się jednej rzeczy, znaczy obawiam się, a powinienem być szczęśliwy, że jeżeli skończy się wojna na Ukrainie, to będziemy mieli odpływ bardzo dużej ilości najemców, więc to może spowodować spadki na rynku najmu. Natomiast z jednej strony chciałbym powiedzieć, że chciałbym, żeby się skończyła wojna, więc z drugiej strony, jeżeli nawet będzie jakaś korekta na rynku, też nie powinna przynieść żadnych jakichś wielkich zawirowań.